W tym filmiku odpowiem krótko na pytanie, które mi zadano. Dlaczego warto być w Kościele? Dla mnie Kościół to jest dom Boży. Uważam, że warto w nim być, ponieważ tam tak naprawdę możemy doświadczyć takiego dogłębnego wyciszenia. Możemy porozmawiać z Panem Bogiem. I tu nie chodzi o to, aby iść do kościoła z przymusu, czy iść do tego kościoła, bo po prostu trzeba. Tu nie chodzi o to. Tu chodzi o to, aby iść do kościoła ze świadomością, że Pan Bóg na nas czeka, że On tak naprawdę pragnie tej bliskości z nami, tej relacji. A z czasem poprzez modlitwę On wzbudza nas to pragnienie, to pragnienie, które nie ustaje. A nawet gdy ustaje, to On przywraca nadzieję. W Kościele jest Bóg żywy, przy nim możemy być blisko. Będąc przy jakiejś kłótni, będąc, mając w sobie pełno nienawiści, czy, czy po prostu czujemy, że, że się już gubimy, czujemy się bezsilni, czujemy się, że już po prostu nic zrobić nie możemy. Idź do kościoła. Nie ze względu na ludzi. Idź dla siebie, dla Boga. Idź nawet wtedy, kiedy nie ma żadnej mszy, żeby po prostu z Nim porozmawiać. I faktycznie można się modlić w domu. To nie jest nic złego. Nawet jest wskazane, aby się w tym domu modlić. Ale w kościele to dla mnie jest coś innego. Ja, ja nie wyobrażam sobie, abym nie miała możliwości uczestniczenia, tym bardziej we mszy świętej, lub nie miała możliwości chodzenia do tego, do tego kościoła. Bo tak naprawdę, gdy już się gubię, gdy już często nawet czuję, że Pana Boga nie ma przy mnie, to, to już, ja już wiem, że to jest znak, żeby po prostu iść do tego kościoła i wszystko przekalkulować na nowo. Wychodzę z niego, czuję się silniejsza. Czuję, że Pan Bóg mnie wysłuchał i że, i że jest gotów dalej działać w moim życiu. Tak naprawdę On jest cały czas gotów. Tylko my często jesteśmy upojeni nienawiścią, agresją czy, czy egoizmem lub po prostu innymi negatywami. A gdy jesteśmy upojeni, to wtedy blokujemy wewnętrznie drogę, drogę do naszego serca, którą On tak naprawdę oczyszcza swoją mocą. Kiedyś opluwałam Kościół, opluwałam Pana Boga. Nie było dla mnie nic ważne, bo byłam właśnie upojona.
Żyłam tą agresją, nienawiścią, nie miałam szacunku do siebie, nie miałam szacunku też do rodziny czy do kogokolwiek innego. Ciężki był ten czas dla mnie. Nawet bardzo. I byłam na samym dnie tak naprawdę. Szatan już miał moją duszę prawie całą. I te wszystkie drobinki dobra, które we mnie pozostały, on je wyrywał, sprawiając, że ja nawet tego nie, nie widziałam. Nie miałam celu w życiu. Nie byłam tak naprawdę szczęśliwa, bo moja radość to była fałszywa radość. Fałszywa radość poprzez spowodowana używkami czy, czy po prostu ludźmi, którzy nie byli odpowiedni. Mówię to, bo nie mam na celu jakiegoś chwalenia się tym, że wyszłam z tego, bo tak naprawdę Pan Bóg mnie z tego wyciągnął. Ale mówię to, bo wiem, że dużo ludzi żyje takim życiem. Dużo ludzi nie ma, nie ma pojęcia, że takim życiem niszczymy swoją duszę, niszczymy siebie. Jesteśmy na dnie. Żyjemy w ciemności, nie widząc sensu życia. Jest coraz gorzej. Niektórzy myślą też, że mogą wierzyć w Boga, ale nie chodzić do kościoła. Nie mi sądzić, bo wiem, że to są tacy ludzie. Jest wielu ludzi, którzy po prostu żyją w tej ciemności, nie mając o tym pojęcia. Jestem tego świadoma, bo sama do tych osób należałam. Ale tu właśnie tak jak powiedziałam, nie chodzi o to, aby iść do kościoła z przymusu, czy iść dla ludzi. Idziemy do kościoła dla Boga, po to, by z Nim porozmawiać, po to, by przyjąć Go do serca. W sakramencie, w Eucharystii. Jest to bardzo ważne i bardzo istotne, aby ta relacja wzrastała, abyśmy się ciągle nawracali. Tak naprawdę nawracać się będziemy całe życie. Całe życie przed nami. Wiele czeka nas jeszcze i nie mamy o tym pojęcia, bo Pan Bóg ma piękny plan dla nas. I ten plan jest piękniejszy niż sobie wyobrażacie.
Ja się cieszę, że Go odnalazłam. Cieszę się, że On mnie odnalazł. Cieszę się, że mi dał szansę. Tak naprawdę całe moje życie jest cudem. Tyle cudów się wydarzyło w moim życiu, że to jest niepojęte. Niepojęte jest dla ludzkiego rozumu to, jak wiele Bóg może uczynić. To, jak On może zdziałać wiele w naszym życiu. I naprawdę wystarczy czasem krótka modlitwa. Na przykład Jezu, ufam Tobie. Ale to musi być wypowiedziane ze szczerego serca. Krótka rozmowa z Nim. To dogłębnie pomaga. I Kościół, Kościół jest ważny pod tym względem, że On tam jest. Jest Bóg żywy, który, który zawsze na nas czeka właśnie. Czeka, abyśmy Go przyjęli do serca. Czeka, abyśmy Go przyjęli do życia. Czeka na nas, czeka na was cały czas. I faktycznie ciężko jest to zrozumieć, kiedy żyje się nieodpowiednim życiem. Takim, które nas nie buduje, ale sprowadza na dno. Nawróciłam się poprzez modlitwę, poprzez ciężką pracę, poprzez stałą modlitwę. Wiele cudów wydarzyło się w moim życiu, naprawdę. Wiele, wiele przeżyłam jak na swój wiek. I to niesamowite. Niesamowite, jak On może zdziałać. Bo będąc dziewczyną, która się nie szanuje, która naprawdę jest na dnie, On mnie z niego wyciągnął. I faktycznie musiałam wymagać dużo od siebie. Ale teraz wiem, że było warto. Wiem też, że piękny plan ma na moje życie. Na twoje też. Bo życie jest darem. Wy jesteście darem. Każde życie jest cenne. Każdy jest wartościowy. Tylko nie każdy w sobie to dostrzega. A tak jest. To jest prawda. To jest prawda, której świat przyjąć nie może. Światu ciężko to przyjąć, bo jest to droga trudna. Dobro jest niesamowicie trudne.
Żyłam tamtym życiem, bo to było banalne. To było proste. Ten stan po alkoholu, ten stan po używkach, przeklinanie, agresja. Ale to, jest, to się wydaje takie wspaniałe, czy takie pociągliwe. Na chwilę. Bo na dłuższą metę to nas niszczy. Tak jak już wcześniej powiedziałam, niszczy nasze, naszą duszę, niszczy nas dogłębnie. Sprowadzając na, nas na to dno, w którym tak naprawdę nie chcemy chyba być. Ale zło tak działa. I to nie jest tak, że ja się nawróciłam i o, życie jest kolorowe. Bo tak nie jest. Nigdy nie będzie. Nawróciłam się i walczę. Nawróciłam się, bo odnalazłam sens życia. Odnalazłam w sobie wartości, których wcześniej nie widziałam. Zaczęłam być pewna siebie. Zaczęłam doceniać to, co mam. Zaczęłam dziękować, zaczęłam przepraszać. A to wszystko przez to, że dopuściłam prawdę. Dopuściłam prawdę. I dalej się uczę, dalej popełniam błędy, dalej się potykam. Ale te potknięcia są po coś, abyśmy powstali i abyśmy znowu walczyli z pomocą Pana Boga.